Cześć, jestem Maria Wiśniewska z czasopisma Wolność Prawdy. Agnieszka Kotońska, jedna z najbardziej rozpoznawalnych uczestniczek programu Gogglebox przed telewizorem, właśnie poddała się operacji powiększenia biustu. Zmiana jest ogromna. To nie tylko nowy wygląd, ale według niej symbol nowego etapu w życiu. Kotońska dokumentowała cały proces w mediach społecznościowych, pokazując kulisy swojej przemiany, od wyboru implantów, przez przygotowania, aż po efekty pooperacyjne. Ale czy było warto? Czy nowy biust to tylko kosmetyczna poprawka, czy coś więcej? Sprawdźcie sami i dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikon dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Jeszcze dziesięć lat temu Agnieszka Kotońska była zupełnie anonimową osobą. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące czternastym roku, gdy pojawiła się w Gogglebox przed telewizorem, programie, w którym uczestnicy oglądają i komentują telewizję. Nikt nie spodziewał się, że stanie się jedną z największych gwiazd tego formatu. Jednak największą uwagę przyciągnęła jej ogromna metamorfoza. Agnieszka postanowiła zawalczyć o swoje zdrowie i sylwetkę. Schudła aż czterdzieści kilogramów. To kompletnie odmieniło jej życie. Z czasem stała się prawdziwą celebrytką aktywnie działającą w mediach społecznościowych. Ale jak to zwykle bywa, gdy zaczynamy poprawiać swój wygląd, ciężko się zatrzymać. I tak właśnie Agnieszka Kotońska-Boczkam zdecydowała się na kolejny krok – operację powiększenia biustu. Już od dawna mówiła o tym otwarcie. Zawsze marzyła o operacji biustu, ale dopiero teraz nadarzyła się okazja, której nie mogła przegapić. Dzięki współpracy z P T K czeską kliniką medycyny estetycznej, która chciała skorzystać z jej ogromnych zasięgów w mediach społecznościowych, mogła poddać się zabiegowi. Całkowicie za darmo. Wybór implantu. Agnieszka relacjonowała, jak dobiera odpowiedni rozmiar i kształt piersi. Podpisywanie zgody na zabieg. Pełne emocji chwile tuż przed operacją. Czas na sali operacyjnej. Choć tutaj już nie zabrała swoich fanów, to nie ukrywała, że była bardzo podekscytowana. Efekty po zabiegu. Już kilka godzin po operacji. Zapewniała, że czuje się świetnie i nic ją nie boli.
Żadnych leków przeciwbólowych nie biorę, bo nie ma sensu. Nic nie boli, nic nie doskwiera. Mówiła Kotońska na TikToku, dumnie prezentując nowy biust. Zawsze marzyłam o tym kroku i w końcu nadszedł ten moment. Czuję ekscytację, radość i pewność, że robię coś dla siebie. Każda z nas ma prawo do tego, by czuć się dobrze we własnym ciele. Nowa odsłona Agnieszki wywołała prawdziwą burzę w mediach społecznościowych. Jedni są zachwyceni i gratulują jej odwagi, inni pytają, czy operacje plastyczne są faktycznie potrzebne, czy to tylko pogoń za ideałem? Czy taka zmiana rzeczywiście wpływa na pewność siebie? Czy robienie operacji tylko dlatego, że klinika ją sponsoruje, to dobry pomysł? Ale to nie koniec kontrowersji. Niektóre internautki zaczęły traktować Kotońską jak specjalistkę od chirurgii plastycznej. Zaczęły pisać do niej z prośbami o sesji, dobór implantów czy porady dotyczące operacji. Na szczęście Agnieszka zachowała zdrowy rozsądek i odsyłała wszystkich do profesjonalistów. Czy nowy biust zmieni życie Agnieszki Kotońskiej? Dla niej to coś więcej niż poprawka wyglądu. To nowy początek i symbol pewności siebie. Ale czy rzeczywiście operacja plastyczna daje szczęście? Czy to tylko chwilowa ekscytacja? Co sądzicie o tej zmianie? Czy operacje plastyczne to dobry sposób na poprawę samopoczucia, czy raczej pogoń za niedoścignionym ideałem? Dajcie znać w komentarzach.
Nie zapomnij zasubskrybować.